Cześć wszystkim, z tej strony Damian, zapraszam Was na kolejny film na moim kanale. Dzisiaj zajmiemy się modułem włącznika dopuszkowego do oświetlenia z funkcją WiFi. Taki moduł pojawił się kiedyś na moim kanale, to już było dobre 5 lat temu. To był pierwszy eksperyment tego typu i pod namową wielu widzów, którzy pisali w komentarzach, żeby właśnie ulepszyć ten projekt i kontynuować go, po dosyć długim czasie, ale jednak udało mi się ten moduł ulepszyć i zaktualizować. I tak oto powstał moduł, który obsługuje dwa punkty oświetleniowe. Jest to włącznik dwustrefowy. Na początek jednak, zanim przejdziemy do omawiania szczegółów, krótka przebitka, jak wyglądał montaż takiego urządzenia. I teraz to, co tutaj możecie zobaczyć, to jest właśnie zmontowany moduł włącznika dopuszkowego. Ten projekt, zresztą tak samo jak i poprzedni, powstał dzięki współpracy z firmą JLCPCB, w której mogłem wyprodukować płytki oraz zlecić montaż elementów SMD. Elementy SMD wszystkie znajdują się na stronie dolnej, natomiast na górnej są tylko elementy przewlekane, więc tak wygląda płytka, która jest w zestawie. Jest to też zestaw do samodzielnego montażu, który możecie zakupić. Link do produktu jest oczywiście w opisie filmu. Moduł jest zasilany za pomocą przetwornicy takiej High Link 5 V. Tutaj mamy dwa przekaźniki SSR, półprzewodnikowe przekaźniki do załączania oświetlenia. Sercem tego układu jest moduł ESP07, czyli popularny układ ESP8266 właśnie na takim module o nazwie ESP07. Tutaj to, co dodatkowo jest podłączone, to taka dodatkowa antena. Akurat jestem teraz w moim pokoju bardzo daleko od routera, więc ten zasięg nie jest tu wcale najlepszy, a z tą anteną uległ poprawie. I właśnie nie bez powodu zastosowałem ten moduł, bo jako jeden z niewielu pozwala na podłączenie zewnętrznej anteny. Jest to zrobione z myślą po prostu o tym, że jeśli włącznik zostanie umieszczony gdzieś tam w puszce, w mieszkaniu, w domu, będzie miał dalej troszeczkę do routera, to bez anteny mogłyby być problemy z zasięgiem, natomiast taka antena na pewno też ten zasięg polepszy. Z tej strony znajduje się złącze do programowania modułu. Tutaj znajduje się złącze GPIO. Są tutaj cztery piny GPIO. Do każdego jest jakby dodatkowo wyprowadzana masa, czyli w tym momencie, jeśli podłączymy sobie taki przycisk chwilowy, tak jak tutaj, prawda, to masa i pin, a właściwie odwrotnie, najpierw jest pin GPIO 4, później masa i kolejno są to piny 16, 14 i 12. Dodatkowo tutaj zostały wyprowadzone właśnie te piny zasilania, czyli tu mamy 4 piny masy, 4 piny zasilania i 4 piny GPIO, te same, które są tutaj. A tu jest zworka do wyboru, czy chcemy mieć na tych kołkach, na tych goldpinach, czy chcemy mieć 5 V, czy 3,3 V. Domyślnie polecam stosować 3,3 V, bo w takim standardzie pracuje właśnie układ ESP8266. Tutaj natomiast mamy podłączenie już tej strony sieciowej, czyli tutaj jest zasilanie modułu, faza neutral. No i tu mamy dwie pary styków i są to po prostu styki, które są, może to jest złe słowo, one nie są zwierane, no bo tu nie ma tak naprawdę styków w przekaźniku, natomiast no, jeśli przekaźnik jest wyłączony, to pomiędzy tymi pinami jest przerwa, jeśli jest włączony, no to jest tak jakby zwarcie i prąd przepływa sobie, tak? I tutaj analogicznie są wyprowadzane styki od drugiego przekaźnika, styki w cudzysłowie. Tak naprawdę są to anody triaków, które są w środku przekaźnika. W każdym razie podłączenie zgodnie ze schematem, czyli faza neutral i teraz faza do przekaźnika i wyjście z przekaźnika jest to faza do żarówki. I tam z tej żarówki drugi przewód, czyli neutralny, leci sobie do przewodu neutralnego w całej tej mini instalacji, powiedzmy, tak? No i tutaj analogicznie można podłączyć sobie drugie obciążenie. Ja nie będę podłączać, bo raz, że nie mam, a dwa, działa ono bardzo analogicznie do tego pierwszego. Żeby wgrać jakiekolwiek oprogramowanie do tego modułu, należy użyć między innymi takiej przejściówki. Nie musi być to dokładnie taka przejściówka, to jest akurat FT232, może być też na przykład CH340. W każdym razie podłączamy tutaj do złącza programowania, czyli w tym miejscu. O, tutaj jest dokładnie opisane, który pin jest który, prawda?
Także na pewno jest zasilanie, masa, RX, TX oraz piny RTS i DTR. Służą one po prostu do autoresetowania układu przy wgrywaniu. Więc po prostu wystarczy to podłączyć zgodnie z opisem. Jeśli chodzi o wgrywanie oprogramowania do tego modułu, to jest klasyczna metoda flashowania, czyli tak jak wgrywaliśmy na przykład ESP-Easy, którym będziemy się posługiwać również teraz. Więc instrukcja do programowania znajduje się w filmie na temat modułu EVW008, do którego odsyłam. Tam jest to wszystko wyjaśnione. Z tą różnicą, że do tego modułu trzeba wgrać po prostu inny software z listy. Wszystko będzie zaznaczone na stronie produktu, link do którego macie w opisie filmu. Dobrze, więc teraz możemy przejść już do podłączenia naszego układu do zasilania. Układ został podłączony już do zasilania sieciowego, dlatego najlepiej, gdybyśmy już tutaj nic rękoma nie dotykali. Jedyne co, to będę włączać sobie ten przycisk. Przechodzimy sobie teraz do okna konfiguracji w przeglądarce. Mamy tutaj oczywiście pole do nazwy naszej jednostki. Ja to nazwałem po prostu tak, jak się nazywa moduł, czyli EVW013. Natomiast w praktyce można sobie po prostu nazwać to włącznik salon, włącznik sypialnia i tak dalej, i tak dalej. To, co warto zrobić na początku, to w zakładce hardware musimy sobie wyłączyć I2C, pin czwarty GPIO 4 służy jako pin wejściowy, natomiast GPIO 5 służy jako pin do przekaźnika. Dlatego no, I2C nie będziemy używać, ale z drugiej strony po co nam we włączniku światła jakieś I2C? No, nie wiem, ktoś by chciał OLEDa podłączyć. Także musimy wyłączyć po prostu funkcjonowanie I2C, żeby uzyskać dostęp do tych pinów, które służą do sterowania modułem i sterowania przekaźnikami. Dlatego w obu tych polach wybieramy sobie None. Natomiast jeszcze tutaj w tej sekcji GPIO Boot States wybieramy sobie coś takiego. Mamy pin GPIO 5 Output Low i GPIO 13 Output Low. Są to piny służące do sterowania właśnie przekaźnikami SSR i chodzi o to, żeby przy starcie modułu nie uruchamiał nam wyjścia, tak? Czyli żeby na samym starcie programu zawsze był tam stan niski, żeby nie było jakichś przypadkowych włączeń żarówek, prawda? Jeśli chodzi o zakładkę Devices, to mamy tutaj tak naprawdę cztery urządzenia. Zacznijmy sobie może od tych dwóch pierwszych. Pierwsze z nich to jest przycisk 1. Jest to po prostu obsługa tego fizycznego przycisku, który jest tutaj podłączony. Podłączony jest pod pin GPIO 4. Switch type to jest switch i switch button type to jest normal switch. Tutaj co prawda mamy push button, ale jeśli ustawimy tutaj push button active low, czy nawet active high, to wtedy działa nam co drugie kliknięcie. Dosyć ciekawa sprawa. Natomiast jeśli wybierzemy normal switch, to działa nam tak naprawdę tak, jak powinno.
I w zasadzie tyle. Klikamy Submit. Drugie urządzenie to jest przekaźnik SSR podłączony pod pin GPIO 5 i tutaj switch, normal switch, w zasadzie tyle. I analogicznie wygląda sytuacja z tymi dwoma urządzeniami na dole. Przycisk 2 jest to obsługa fizycznego przycisku GPIO 16, czyli to jest w tym miejscu, gdybyśmy obok tego podłączyli jeszcze jeden, to byśmy mieli właśnie pod GPIO 16. I ostatnia rzecz, no to jest przekaźnik SSR2 podłączony pod pin GPIO 13. Tyle, jeśli chodzi o devices i przechodzimy do zakładki Rules. Obsługa przycisku to wygląda tak. Kiedy mamy zdarzenie przycisk 1 state, czyli zmiana stanu przycisku, to sprawdzamy stan tego przycisku. Jeśli jest 0, czyli zwarty, wciśnięty, bo przypominam, że tutaj przycisk zwiera nam pin do masy, czyli sprawdzamy, czy jest stan 0. I teraz jeśli jest 0, czyli wciśnięty, no to sprawdzamy, jaki jest stan przekaźnika. Jeśli stan przekaźnika jest 0, czyli jest wyłączony, to należy go włączyć, tak? GPIO 5,1. Natomiast w przeciwnej sytuacji, jeśli przekaźnik był włączony, to trzeba go wyłączyć, czyli wpisać stan 0. Obsługa przycisku drugiego jest analogiczna, tylko są zmienione po prostu wartości. Tyle, naprawdę to tyle. Klikamy Save, no i sprawdzamy, jak to sobie działa. Mamy tu przycisk, naciskam przycisk i włącza nam się oświetlenie. Naciskam jeszcze raz, wyłącza się. Bardzo prosto, bardzo prosto to działa. Teraz możemy sobie za pomocą okna tutaj, no właściwie nie okna, tylko linii komend, wpisać sobie GPIO przecinek 5,1. Powinno nam włączyć żarówkę. Tak jest, włączyło. I 5.0 powinno nam wyłączyć. Na stronie tego oprogramowania, czyli Let's Control It, mamy pewną dokumentację. To, co nas najbardziej teraz interesuje, to jak wysyłać zdalnie komendy do tego urządzenia. No i mamy tutaj kilka możliwości, na przykład poprzez serial monitor. Myślę, że to niezbyt częste rozwiązanie, przez protokół MQTT oraz HTTP. Nam w tym momencie najprościej będzie wpisać to za pomocą HTTP, bo nie mam tutaj żadnego oprogramowania typu Home Assistant czy jakiś Domoticz. Robimy to sobie na razie, że tak powiem, na dziko, czyli wpisujemy w pasek adresu właśnie komendę. Musimy wpisać coś takiego. Teraz nasz adres modułu to przydzielony przez DHCP najczęściej. U mnie to jest taki, jak tu widzicie.
I teraz zamiast tej komendy wpisujemy sobie właśnie to, co przed chwilą wpisywaliśmy w poleceniach w przeglądarce, czyli GPIO, przecinek 5, przecinek 1. I taka komenda powinna nam zaświecić właśnie tą żarówkę. O, proszę, jak widać, działa. No i tu analogicznie, jak sobie podmienimy na 0, to mamy 0. Moduł tak naprawdę pozwala na wiele różnych integracji, integruje się go tak samo jak każde urządzenie z ESP-Easy. Można wgrać oczywiście inne programowanie typu Tasmota, czy nawet przygotować sobie to za pomocą pewnych wtyczek do Home Assistanta, jeśli ktoś używa. Myślę, że to jest fajny, fajny temat na przyszłe filmy. Natomiast tutaj zostawiam Wam właśnie pole do manewru, pole do popisu, bo moduł jest z założenia, z natury uniwersalny. Możecie tu sobie nawet własny program na Arduino napisać i też to będzie działać. Słuchajcie, to by było w zasadzie tyle, jeśli chodzi o ten film. Dziękuję Wam bardzo za uwagę. Jeśli macie jakieś pytania, zapraszam do zadawania pytań w komentarzu. Zapraszam do odwiedzania strony sklepu, gdzie możecie nabyć taki zestaw do montażu. Z mojej strony to tyle. Słyszymy się już niedługo w kolejnych filmach. Dzięki za uwagę i na razie, cześć!